Wielki skandal w niemieckim kościele. Tysiące ofiar w kolejnej diecezji nadużycia seksualne w kościele w Niemczech. W Münster nawet sześć tysięcy ofiar. Kolejna niemiecka diecezja przedstawiła raport w sprawie nadużyć seksualnych księży. Jak twierdzą analitycy, w Münster ofiar mogło być nawet sześć tysięcy. Sprawę szeroko komentują niemieckie media. Przełożeni chronili księży wykorzystujących seksualnie dzieci, wynika z analizy nadużyć seksualnych w diecezji Münster w zachodnich Niemczech. Niemcy. Wykorzystywanie dzieci w diecezji Münster, jak ustalili historycy, w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do dwa tysiące dwudziestego co najmniej sześćset dziesięć dzieci było wykorzystywanych seksualnie w tej diecezji. Dzieci miały od dziesięciu do czternastu lat, a jedną czwartą z nich stanowiły dziewczynki, wyjaśnił w poniedziałek trzynastego czerwca pięcioosobowy zespół naukowców, którym kierują profesorowie Thomas Grosspoelting i Klaus Grossekracht. Ofiar mogło być jednak znacznie więcej. Autorzy ekspertyzy uważają, że w ciągu siedemdziesięciu pięciu lat zostało skrzywdzonych około pięć sześć tysięcy dzieci. Do nadużyć dochodziło głównie w ramach czynności ministranckich lub na obozach wakacyjnych. Skandal w Münster. sto dziewięćdziesiąt sześć duchownych, nawet sześć tysięcy ofiar. W badaniu przyjęto, że winnych było co najmniej sto dziewięćdziesiąt sześć duchownych. Konkretnie chodzi o sto osiemdziesiąt trzy księży, jednego diakona, dwunastu braci ze wspólnoty zakonnej, która od dawna podlegała biskupowi. Wielu z nich popełniało nadużycia wielokrotnie. Zbiorowe zaniedbania osób odpowiedzialnych za personel umożliwiały nadużycia, wyjaśnił Thomas Grosspoelting, który obecnie wykłada na Uniwersytecie w Hamburgu. Postrzegali siebie nie tyle jako przełożonych, co raczej jako duszpasterzy i współbraci sprawców, dodał. Biskupi zostali poinformowani o większości przypadków i wiedzieli, że nie są to tylko pojedyncze sprawy. W przypadku około dziewięćdziesiąt procent oskarżonych nigdy nie było konsekwencji karnych. Przestępstwa te były systematycznie tuszowane, a sprawców zazwyczaj przenoszono w inne miejsce. Autorzy raportu mówią o katastrofalnych warunkach w diecezji Münster. Wiele z tego, co się wydarzyło, można w aspekcie prawnym uznać za utrudnianie postępowania karnego w czasie pełnienia urzędu. Autorzy nie spodziewają się jednak dalszych dochodzeń ze strony prokuratury. Z powodu nieudolności przełożonych sprawcy mogli kontynuować nadużycia przez lata, a nawet dziesięciolecia. W wielu przypadkach wierni w parafiach odwracali wzrok i przyczyniali się do tuszowania sprawy. To, że są w parafiach sprawcy nadużyć i dotykający księża, było tajemnicą Poliszynela.
Münster. Biskup, byłem częścią systemu, pracę badawczą zleciła naukowcom diecezja Münster. Także obecnemu biskupowi diecezji Felixowi Gennowi autorzy zarzucają, zwłaszcza w pierwszych latach, zbyt pobłażliwe traktowanie tematu nadużyć. On sam nie zna jeszcze wyników analizy, wyjaśnił, zapowiadając, że po lekturze wyda w najbliższych dniach oświadczenie. Wezmę odpowiedzialność za błędy, które sam popełniłem w postępowaniu w sprawie nadużyć seksualnych, powiedział biskup. Byłem i jestem częścią systemu kościelnego, który sprawił, że wykorzystywanie seksualne stało się możliwe, zaznaczył. Jak dodał, musi nastąpić prawdziwe nawrócenie. To dla mnie zobowiązanie, z którym chcę się zmierzyć, powiedział Felix Genn. Inicjatywa Pokrzywdzonych, Eckigert Isch, Kanciasty Stół, domaga się, aby Kościół nie był już sam odpowiedzialny za wyjaśnianie spraw związanych z nadużyciami seksualnymi. Rozliczenie się z przemocą seksualną wobec dzieci musi być wyjęte z rąk Kościoła, powiedział rzecznik inicjatywy Matthias Katsch. Nie może być, że organizacja sprawcza dobrowolnie zleca wykonanie ekspertyz. Wiele diecezji, nawet dwanaście lat po ujawnieniu skandalu związanego z nadużyciami, nie zleciło jeszcze takich opracowań. Katsch podkreślił, że twierdzenie przez Kościół, iż wcześniej wiedziano tylko o pojedynczych przypadkach, zostało wyraźnie obalone. Kościół katolicki musi w końcu wypłacić odpowiednie odszkodowanie. Na razie wypłacone pieniądze nie odzwierciedlają winy organizacji, podkreśla rzecznik ofiar molestowania przez księży. Pedofilia w kościele w Niemczech. Media komentują sprawą zainteresowały się niemieckie media, które szeroko komentują doniesienia o wykorzystywaniu dzieci przez księży w diecezji Münster. Biskupi i ich personel kierowniczy zawiedli, chroniąc sprawców, poddając ich terapii, a następnie posyłając dalej do wspólnot, czytamy w wydawanym w Münster dzienniku Westfälische Nachrichten. Dziennik Süddeutsche Zeitung zauważa, że o ile w raporcie dotyczącym nadużyć w diecezji monachijskiej w polu zainteresowania były nazwiska prominentnych hierarchów jak Joseph Ratzinger, Friedrich Wetter czy Reinhard Marx, to raport dla diecezji Münster ma szerszą perspektywę i rzuca światło na oplatającą diecezję sieć. Regionalny dziennik Die Glocke uważa z kolei, że nawet jeśli jego możliwości są ograniczone, to biskup Felix Genn, któremu badacze także zarzucają pewne zaniechania, musi rozbudować struktury, które pomogą zapobiec nadużyciom w diecezji Münster, zapewnią ofiarom uczciwą pomoc, dadzą zaufanie. Autorzy: Wojciech Szymański.